Siemano, witam w 14. vlogu z redukcji. Nic, lecimy się ważyć, z raportem lecimy, później cardio. Nie ma co przedłużać, nawet się wyspałem. Wczoraj był rest, dzisiaj trening push, dzisiaj dobry dzień. To będzie dobry dzień. Lecimy.
You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never.
Dobra, galoty już przebrane, czas na 60 minut cardio. Raport chyba wyszedł ok. Z tego, co widzę na zdjęciach, na pewno poprawiła się forma. Waga spadła. Lecimy z cardio i widzimy się przy śniadaniu. Dzisiaj jak zawsze napięty grafik, bo na 8 do pracy, mimo że wstaję o 5, to jest ciężko rano z tym czasem, więc bez gadania lecę z cardio. Dobrze, witam przy posiłku pierwszym. Odchudzony Michał tak zwany, bo najniższa waga na tej redukcji dzisiaj. Tak, suplementacja, znaczy suplementację bez zmian. Z kodem dombekk minus 7% na Gymshop. Owsianeczka, także bez zmian, w sumie dietetycznie bez zmian od poprzedniego tygodnia, czy nawet dwóch czy trzech. 50 gramów płatków owsianych, proszek do pieczenia, woda, słodzik, aromat, jedno jabłko, 10 węglowodanów z jabłka, cynamon na wierzch, ale to chyba powiedziałem, czy nie? Nie, nie, nie wiem, nie pamiętam już nawet. <laughs> I 20 gramów WPI do tej owsianki. Boże, sorry, że mi się dużo miesza, ale śpieszę się i chcę na szybko to powiedzieć i zjeść. A tutaj mamy polewę z białeczka, 30 gramów WPI oraz 28 ml wody wymieszanej i zrobiono z tego polewa. A przepis na tą owsianeczkę macie na moim Instagramie, więc wpadajcie, udostępniajcie, że oglądacie i dziękuję z góry. Boże, już myślałem, że się nie nagrywa. Ja pierdzielę. Ja odpalam sobie jakiś serial, biorę się do jedzenia i co, widzimy się pewnie w pracy albo w drodze do pracy. Także siemaneczko. Dobra, <clears throat> jadę do pracy. Wyrobiłem się o dziwo, fajnie czasowo, czuję się naprawdę nieźle dzisiaj. I co, chciałbym tutaj poruszyć temat pozytywnego nastawienia do dnia i do życia, bo zauważyłem, że u mnie to bardzo wiele dało i u was na pewno też da, albo jeśli to praktykujecie, to dało, bo po prostu kiedy wstaję rano i kiedy myślisz, o, ale mi się nie chce, ale to będzie nudny dzień, ale patrzysz na same rzeczy negatywne, na same sprawy negatywne, no to oczywiście, że ten dzień będzie słaby, będzie ci się ciągnął, dłużył, nie będzie w ogóle czegokolwiek fajnego w tym dniu. I na nic nie będziecie mieli siły. A kiedy wstaniecie i powiecie sobie, to będzie dobry dzień, naprawdę mam siły, to będzie udany dzień, czuję się dobrze, czuję się nieźle, no to od razu wasz dzień się totalnie inaczej toczy, inaczej, jak to powiedzieć, inaczej po prostu układa. I też w psychice odczuwacie taki większy luz oraz chęci do w ogóle robienia czegokolwiek. Więc to takie pozytywne nastawienie do dnia, a także wyczulam was na pozytywne nastawienie do całego życia. Spójrzcie po prostu, ile macie, ile po prostu dobrych rzeczy was otacza, ile naprawdę Rzeczy wokół siebie posiadacie, a nie jak dużo nie macie, czy czego nie macie, czego wam brakuje, bo naprawdę docencie to, co macie. Ja przez długi czas też nie doceniałem i po prostu żyłem tak, że o, ja chcę to, to, tamto, kurde, za mało. Oczywiście, że chcę więcej i więcej i więcej, ale też trzeba docenić to, co macie i cieszyć się codziennością, najmniejszymi rzeczami, tym, że możecie wstać, zrobić swoją rutynę, czy nie wiem, iść na kawę swoją ulubioną, że jesteście zdrowi. I to taki luźny przekaz. Mam nadzieję, że coś tam wynieśliście z tego. Nie jestem najlepszym motywatorem, czasami mam jakieś swoje odpały. Mam nadzieję, że zrozumieliście ten przekaz, że wdrożycie go w życie. Jeśli macie go wdrożonego, no to jestem pełny podziwu i szanuję, bo widzę u siebie, jak dużo to zmieniło u mnie. Jak wiele to zmienia u mnie, bo nadal oczywiście mam takie dni, że muszę sobie przypomnieć o tym pozytywnym nastawieniu, bo się nakręcam negatywnie na dzień albo na życie, ale wtedy staram sobie jak najszybciej przypomnieć, jak dużo mam i docenić to, co mam. Luźny przekaz, jadę do pracy i widzimy się pewnie przy posiłku drugim. Dzisiaj dzień treningowy. Yo. Zaczynamy. Posiłek trzeci, dokładnie taki sam jak poprzedni, czyli 50 gramów ryżu jaśminowego, 180 gramów piersi z kurczaka oraz marchew i jakiś ketchup zero plus sól. Aż mi się ręce trzęsą, tak czekam na ten posiłek. Posiłek przedtreningowy, 60 gramów kleiku ryżowego z 7 Nutrition z Gym Shopu, 150 gramów malin, cynamon na wierzch, taki sok z malin wypuścił, znaczy maliny wypuściły taki sok fajny. I tu mamy 50 gramów WPI, waniliowy smak z Dymatize'a, a do tego cynamon, 10 ml oleju MCT oraz 45 ml wody. I zaraz to polejemy.
Dobra, już po pracy w domu. W ogóle dostałem odpowiedź na raport. I w rest day będzie refeed day, czyli ładowanie. Więc kupiłem już sobie, byłem po pracy w Dealzie, kupiłem sobie płatki Oreo. W ogóle mają tylko 2 gramy fatu na 100. I do tego bajgle. Oczywiście tylko jednego zjem do śniadania, ale kupiłem już paczkę, bo je uwielbiam. A może ktoś z rodziny sobie je zje, brat czy mama. Więc kupiłem dwie paczki. Oczywiście kurczak, ale będzie na refeed. Płatki Oreo już je chciałem spróbować od dawna, ale pamiętam, kiedyś kosztowały po 4 dychy, a teraz za dwie dyszki były do dorwania. Ja teraz się szykuję na siłownię, robię sobie pre, intra, workout shake'a, przebieram się, robię dwójeczkę, bo u mnie to jest must have przed treningiem i widzimy się w drodze na trening albo na treningu. Yo.
Yo, this is surreal. This next one is gonna be a single on my upcoming album.
Teraz na dipa. Taka super seria w gratisie.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Dobra, na szybko, bo trochę mi po prostu trochę trening mi zajął, też trochę pogadałem i nie śpieszyłem się jakoś bardzo. I teraz muszę nadrabiać, jest 20:20. Powinienem już godzinę temu zjeść posiłek piąty, bo jeszcze został mi jeden. A wyspać też się trzeba, no to niestety będę musiał jeść szósty posiłek jakoś godzinę po przerwie. Po tym nawet nie. Ale no co, życie. Nie ma co narzekać. Posiłek piąty potreningowy. Była do tego marchewka, którą już opędzlowałem w kuchni, no bo marchewka to po prostu cudo. A więc 120 gramów ryżu jaśminowego, 220 piersi z kurczaka, ketchup Heinz 0, sos z chili z Lidla oraz mnóstwo soli. Ślinka mi już cieknie, więc ledwo się wysławiam. Ja zabieram się za jedzenie, odpalam sobie OBX Outer Banks na Netflixie, dokończam ostatni odcinek. Bardzo lubię ten serial swoją drogą. Trening bardzo udany, bardzo dużo sił. Przedtreningówka wleciała dobrze. Ale pamiętajcie, nie tylko przedtreningówka, ale też dobre nastawienie. I pamiętajcie o tym dobrym nastawieniu, żeby dobrze ułożyć sobie na początku dnia głowę oraz na końcu dnia. I bądźcie pozytywnie nastawieni do życia. Tu jest Nymeria, ja biorę się za posiłek, Nymeria już swój zjadła. Widzimy się przy kolejnym. No i witam, ja już wykąpany, czyściutki, pachnący z posiłkiem finalnym, szóstym, ostatnim na dzisiaj. Wieczorem suplementacja już wzięta. To był cynk Astragalus, multivitamina na noc, bo mam taki kompleks z Treka dostępny na Gymshopie, który się dzieli na jedną kapsułkę rano, jedną na wieczór. Dodatkowo Oczywiście Sleep Well, czyli coś, co bardzo polecam na sen, tym bardziej teraz na redukcji, gdzie dostaję po dupie ten sen. Oto ten Sleep Well, macie go dostępnego na Deep Sleep. Macie go także na Gymshopie. I tutaj biotyna plus krzyp, cynk na włosy, skórę i paznokcie, bo trzeba o to też dbać. Jesteśmy kulturystami i nie można zapominać o tym, że prezentujemy całe swoje ciało, skórę i tyle. A i nie powiedziałem o posiłku, czyli głównej rzeczy. 180 gramów piersi z kurczaka, sorry, indyka, czy tam kurczaka, już nawet nie pamiętam. Troszkę sałatki, 10 ml, czy tam gramów oliwy z oliwek, sól, przyprawy i w airfryerze robią się pieczarki. Miałem ochotę, więc pieczarki. Ja je wkładam na 200 stopni na 8-7 minut. Do airfryera przyprawiam papryką słodką, pieprzem ziołowym oraz solą i są zajebiste. Polecam bardzo. I z tego oto miejsca też chciałem się pożegnać. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, suba, komentarz. Wpadajcie na socjale, oznaczajcie, udostępniajcie. Niech leci to w świat. Mam nadzieję, że jeszcze raz odcinek się podobał. Z Biszkoptem się żegnamy. Biszkopt już śpi. Ja zaraz tam się kładę też obok niego i będę spał. Przysłowiowo obok niego, bo jeszcze zrobię łóżko, wiadomo. Ale lecimy spać. Dobranoc. Życzę Wam miłego cardio, miłego dnia, dobrej nocy, tak jak już powiedziałem. I czego sobie życzycie. Yo!